Cześć wam wszystkim. Zapraszam do mojej nowej serii z Pokémon. A mianowicie to ta seria zwie się Pokemon Fire Red. Wiele z was pewnie grało już w tą serię, a wielu pewnie nie. Mm. <clears throat> Moje serie będą, znaczy moje let's play, czyli te odcinki Pokémon będą trwały max siedem minut. Taki jest teraz limit na YouTubie, dla mnie dali mm, siedem minut. YouTube'a nie pozwala mi na więcej. Ale jakieś pięćdziesiąt odcinków się uwiniemy. Boy. Mm. Moje imię. Mm. D. Nie zmieści się kokorokos. Yy, więc dlatego piszę inne L. Jak to było? Czekajcie. Takie imię na L. Yy, takie fajne. A. Mm. La. To nie przypadkiem przez dwa F, ale to co, że przez dwa F. Yy, tak. To mój wnuczek. Zapomniałem, jak on się nazywa. Green. Tak. Że tak przeczuwam, że w tym odcinku tylko do, dotrzemy do yy, Viridian City. No i na tym skończymy, no bo już praktycznie, nie, nie w tą stronę, bo już jest praktycznie, no trzecia minuta mija. I w cztery minuty chyba się nie wyrobimy. Wezmę na spację, to może się wyrobimy.
Tak, nawet jak to będzie mniej minut, to my i tak wybieramy Pokemona. Bulbazaur będzie efektywny na trzy gymy. Na początku oczywiście. Potem chyba będzie na... Nie, nie chcę go nazywać. Nie. Na ósmy gym będzie, nie będzie efektywny, to jest sześć ziemia. Na ziemię trawisty nie jest efektywny, tylko na kamienny i walczący. No dawaj, chodź tu, twardzielu. Dobra, kochani, wybija już właśnie czwarta minuta. Zawalczymy z nim, wyjdziemy na dwór i na tym się skończy. To jest tutorial od ołka. Dawaj, bul, dawaj Bulbazaur, dawaj, proszę cię, Bulbazaur, uderz z całej siły, jak tylko umiesz. Bulbazaur, no proszę, wiem, że wiem, że on jest lepszy od ciebie. Jest, użył Growla. Czyli nasze szanse wzrosły. O, critical. No i tak, moi mili, chyba powiem jakiś rekord, bo miałem tylko dwanaście. Rekord chyba wszelkich youtuberów. Bo mi jest dwa, czternaście H P życia zostało z dwudziestu. Nie, dwanaście, bo levelowałem. Po każdej ewolucji dwa H P dostaję dodatkowo. No dobra, moi mili, no to ja jeszcze zrobię dzisiaj kilka odcinków. Będę codziennie robiła jakieś cztery odcinki, wiecie, żeby, żeby nie było aż takiego limitu na YouTube. Stanę sobie koło swojego domu, koło swojej skrzynki, no to co? No to tyle. No to cześć. Subskrybujcie, łapki w górę, proszę. Ja się już z wami żegnam. Cześć i czołem.